Bardzo serdecznie w ostatnim face to face, e, który poprzedza galę Fame M M A dziesięć.
Jedyna prawilna wersja.
Swoją drogą w tym kadrze wyglądam jak jakiś mafijny boss, Don Kasjo. W wywiadzie dla Koloseum mówisz, że gdy wygrasz tą sztabkę złota, to postawisz ją między pucharami. Dodatkowo w tej wypowiedzi zawarłeś, że nie masz ciężkiej sytuacji finansowej, bo przestałeś grać w kasynie. Jak często bywałeś w kasynie i ile zostawiłeś tam pieniędzy? Generalnie pytanie brzmi tak, ile przypierdoliłeś? O, może w ten sposób.
Nie wiem, łącznie, łącznie z pół miliona, ale raczej mam to już za sobą, tak mi się przynajmniej wydaje.
E, po pierwsze, Kasjo e, zrobił wagę, był bardziej spokojny,
Pół miliona przejebać w kasynie. Ja pierdola. Ja pierdola. Ten pas belt from Żabka tego nie odda.
wyważony na tej drugiej konfie i to sprawiło, że straciłeś pewność siebie i
Mucha Maj- gdy Mucha Majana wiedzie za ostro.
przysłowiowo się
Dostałeś się do hype. Mordeczko, ja już walczyłem w hypie. Pytanie, czy dostanę się do finału.
go obsrałeś.
No.
Nie.
No.
Nie.
Dobrze, panowie, odbierzemy sobie teraz pierwszy telefon.
<laughs>
Pierwszy na linii będzie Alan Kwieciński. Amadeusz Ferrari czy Don Kasjo? Kto byłby dla ciebie takim większym smakołykiem na obecny moment?
Na obecny moment ten kurwa Farmadeusz Ferrari, więc e, e, za to, co on gada, kurwa, kondon jeden, to po prostu mnie, po prostu mnie krew zalewa, nie? A wiem, że wiem, że, wiem, że nie przejdę obojętnie, jeżeli go spotkam gdzieś w hotelu, kurwa, jutro albo w piątek.
Okej, dzięki za telefon.
Uh, Team Pussy, you know. Team Pussy.
P Team Putang.
Twój team.
Team Putang.
What?
Tak, z Sidem.
Team Chipa.
Z Sidem, no.
My team's what?
Z Sidem se kurwa obciągacie, fiuty.
My team. I'm, I'm not, I'm not with Krycha. I'm not Team Krycha.
Ja nie jestem. Nie jestem Team
Okej.
I'm not Team Krycha.
Krycha.
Ty jesteś Team Krycha,
No, no,
Nie jestem Team Krycha.
ty
no, no. I'm
Nie.
jesteś Team Krycha.
not Team Krycha.
Odnośnie, odnośnie
Nie, nie, nie.
No, no, no.
Krystiana, to mamy go właśnie na linii.
Wcale nie.
Ha, halo, halo? E, słuchaj, wiadomo, że zadając ci pytanie Norman Kasjo, to odpowiedź to będzie raczej pytanie retoryczne, ale czy mógłbyś mi mądrze powiedzieć, dlaczego Norman?
Mądrze, kurwa. Sid mądrze, kurwa.
Zamknij pizdę, Kasia.
Sid mądrze, kurwa.
Halo, halo?
Nie opłacił abonamentu, kurwa. Hajsu mu brak.
No. <laughs>
E, Krycha?
Pewnie
Krycha, odbiór, kurwa, jesteś na linii, wariacie.
go mu ktoś jebnął w przymierzalni.
Chyba straciliśmy Krychę.
Namówiony przez swojego kumpla
Well, here we are.
No i proszę.
Sida, wyzwałeś mnie w boksie.
Yeah, yeah, yeah.
Już zapomniałeś, kurwa, od tego mefedronu,
Jasne, jasne.
I get, I get, I get easy.
debilu jebany? Już zapomniałeś?
Easy.
Spoko, wyluzuj.
Mefedron ci, kurwa?
Methadone.
Wyżar mózg?
You like,
<laughs> Ta mina, kurwa, tego ochroniarza jest zabójcza. No czat, spójrzcie, kurwa, na to. Ta mina jest zabójcza w chuj.
like a methadone. I
Hmm. You like,
Lubisz mefedron,
heard, I heard you like
you like,
tak?
it. You like, yeah.
yeah, you like.
Lubisz mefedron?
Hmm. Hmm.
No widać nawet to druchy masz, kurwa, nosem takie.
Okej. Mamy kolejny telefon. Okej.
You, you're not
Chciałeś, to masz
Nie jesteś dużym gościem. Nie jesteś dobrym zawodnikiem. Nie jesteś dobrym pięściarzem.
To zobaczysz
O, ała, ała, co to było? O,
Myślisz, że ja się będę z tobą targował, kurwa?
Zobaczymy.
Myślisz, że się będę z tobą targował?
Zobaczymy.
Tak będziesz klepał, kurwa. Jak Najman. Jak Najman będziesz klepał, kurwa.
Here, I'm far from
Już ćwiczysz?
Ja jestem twardy jak skała. Potrzebuję, żebym ci spojrzał prosto w oczy, żeby mieć potwierdzenie, tak?
Musiałeś mnie odepchać.
Muszę ci się gapić.
<laughs>
Zabierzcie tego zasrańca.
I'll take that makeup off your face, you bitch.
O, zetrę ci z twarzy ten uśmiech. Zobaczysz. Pod presją? Dawaj, dawaj, siadaj.
Ten tłumacz jest mistrzowski, no.
Dawaj, spokojnie.
Już znowu nie wytrzymałeś
Nie spinaj się, następnym razem dostaniesz szklanką w mordę.
Kurwa.
Chodź, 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 porozmawiamy sobie. Dawaj, chodź, bo się rozgrzałem.
Reżyseria Joanna Godlewska-Murańska.
Wczoraj podobno na konferencji prasowej był w, w garniturze. Wyglądał jak Ronnie O'Sullivan.
Żeby nie było...
Zabierzcie tego zasranego chudzielca.
Puśćmy reklamę i poczekajmy chwilkę. Udało się, moi drodzy, powrócić
Zobaczymy.
A potem się dławił, kurwa.
do face to face'a.
Ogarnij się.
Suck my balls.
Poprawiłeś sobie makijaż? Przypudrowałeś się?
No, włoski poprawiłem.
Ty mnie zsi.
Strażnik Ogórkowej pięć złotych, ten Parke to ma zęby jak mini.
Tak, każdy w ząb w inną stronę, wiem, o co chodzi, no.
Ładnie wyglądam, co?
Tak?
Ładnie wyglądam, nie?
Tak, poprawiłeś?
Czacik, zostawiamy łapy do góry i zrzuta na ledy, kurwa, czat. Jeszcze trochę, sto dwadzieścia ziko, please, kurwa, dawaj dla kierowniczka, dwa ziko, dwa ziko.
Ładnie.
Tak, przypudrowałeś się?
Jebany. Ta mina jest genialna.
O, to popraw sobie. Popraw sobie.
O, zobacz, zaraz ci poprawimy.
Popraw sobie. Popraw sobie.
No, dawaj.
Dla swojej dziewczyny? Dla krychy nosisz?
No, dawaj, założysz zaraz
Dla krychy to nosisz? Dla
Unique Queen nie.
krychy to nosisz? Nosisz to dla krychy?
Pewnie przebierasz się w ciuszki swojej dziewczyny.
Pewnie jak się obciąga, tak? To malujesz?
Lubisz to? Jej buty, kiecki.
Super, super.
No, masz. To dla ciebie, stary.
Fajne macie Wypierdalaj, kurwa.
Przyniosłem dla ciebie.
Oh, nice catch.
<laughs> To jest kurwa Lefrex prawdziwego chudego byka zwinnego, nie jakiegoś spaślaka.
Panowie, mamy telefon od widza. Halo, halo.
Halo, halo, słychać mnie?
Tak, tak. Jakie masz pytanie?
Pytań mam sporo, ale najpierw chciałbym zacząć tym, jak macie tłumacza, Norman, rozpierdol tego farmazoniarza, który kłamie na polskim internecie. Dzięki z góry. Czemu nazywasz Normana Parke rudym, skoro on jest kurwa brunetem, daltonistą pierdolony?
Rudy, nie widzisz?
Już ci od tego fejmu odjebało?
Jaki Dalton, kurwa, jaki Dalton, ty nie widzisz, że on ma rude włosy?
Już ci od fejmu odjebało, że te jedenastolatki cię oglądają?
Ale ty masz, kurwa, najebane w głowie, ty.
No, no kurwa, jedenastolatki już
To jak ci się
<laughs> Przefarbolowali krudzielca.
ci zamykają oczy, tak?
kurwa kolorów nie odróżniasz, to ładnie masz najebane.
Brawo.
Debilu.
E, Amadeusz, halo, halo.
No halo, cześć, zadzwoniliście do mnie właśnie, ja słuchaj, dopiero jechałem z taksówki, szedłem do domu, wszedłem, jeszcze jestem nieogarnięty, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
E, no bo też e, Amadeusz e, nie żywi specjalnej sympatii do e, Marcina Prymka, e, twojego menadżera, ze względu na według Amadeusza zaangażowanie e, tego chłopaka, który...
I don't care. No, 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 no. Did he say in his uh, live uh, YouTube that I wasn't training for the fight?
Nie, nie. Czy on na live'ie powiedział, że nie przygotowywałem się do walki?
Is this true? Ask him.
Czy to jest prawda?
Co powiedział Park?
E, czy na live'ie powiedziałeś, że nie przygotowywał się Norman do walki?
Yeah. Is this true?
E, wiesz co, w pewnym momencie doszły mnie słuchy, że Norman bywał bardzo często w klubach w
Yeah. Is this true? Yeah, you heard what?
Tak? Co słyszałeś?
Poznaniu i że przegrał walkę z Gamrotem przez to, że imprezował. Czy imprezował w tamtym okresie? Spytajmy go.
No. Can I not go somewhere to uh, see the nightlife?
Nie.
Do you think just because like uh, you, because you're full of steroids, you know?
Czy nie mogę sobie po prostu wyjść, żeby zobaczyć, jak wygląda życie nocne?
You got so many steroids in your veins that you're fucking, your brain you know?
Jak ty masz tyle sterydów w żyłach, że wrzuca ci się na mózg.
Uh, just because I go to the club at night and shit, them
Weź, spierdalaj.
Dobra, ale
steroids are fucking.
Pozdro. <laughs> Dobra, panowie, zbliża się godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Jesteśmy już na, e, można powiedzieć, finale e, naszego face to face'a. Chyba wydaje mi się, że tym bardzo kontrowersyjnym akcentem możemy, można by zakończyć ten program. Tak więc zapraszam was. I jeszcze do publiki. W stronę frontu.
Co to za chłop po środku?
Norman? In front of camera.
Ale jaki fajny. Ten to jest rudy.
Don Kasjo King.
Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego face to face'a. Widzimy się na ważeniu. I nara.
Ja pierdolę. Dobra, czat, no i tym fantastycznym akcentem dzisiaj również zakończymy e, dzisiejszy